Witajcie na kanale CodeTheMath. W tym filmie pokażę Wam informacje wstępne dotyczące równań różniczkowych cząstkowych na przykładzie równania Laplacea. Równanie Laplacea jest szczególnym przypadkiem równania Poissona, o tym zaraz opowiem, i ono opisuje rozkład pola w stanie ustalonym. To jest bardzo ważne równanie, ponieważ właśnie równaniu Poissona, czy w szczególnym przypadku równaniu Laplacea, podlegają bardzo różne pola fizyczne, takie jak na przykład rozkład temperatury w warunkach ustalonych, rozkład pola magnetycznego i wiele, wiele innych. Są to bardzo ważne równania ze względów, powiedzmy, fizyki i dlatego są również bardzo istotne w naukach technicznych. W tym filmie wytłumaczę Wam krok po kroku, o co w nim chodzi, w tym równaniu. Przeprowadzimy taką prostą dyskretyzację, odwołam się do pojęć pochodnych i pokażę to wszystko krok po kroku dokładnie, natomiast nie wchodząc w szczegóły rozwiązania numerycznego, bo o tym zrobię film następny. Oczywiście, jeżeli podoba Wam się moja praca, doceniacie ją, no to koniecznie dajcie suba, dajcie łapkę w górę i podzielcie się może wideo ze znajomymi, bo pamiętajcie, że mi to bardzo pomaga rozwijać ten kanał. No więc tak, mamy tutaj po pierwsze taki dziwny znak, którego być może wcześniej nie widzieliście, o ten trójkąt. Nie jest to delta, czyli różnica, tak jak niektórzy przywykliby pewnie o tym myśleć. Jest to operator Laplacea. I teraz właśnie wyjaśnię, na czym polega jego działanie, ponieważ operatory oddziaływują na funkcję. I zaraz sobie wyjaśnimy, czym to działanie może być. No i ten operator Laplacea czasem również bywa oznaczany w taki sposób. Odwrotny trójkąt, czyli nabla, to jest operator gradientu, już używaliśmy go przy okazji filmu o metodzie najmniejszych kwadratów, ale z kwadratem właśnie, czyli jakby nabla do kwadratu oddziałuje na funkcję w taki sam sposób, jak właśnie ten operator Laplacea. Ale to tylko tak na marginesie. Dobra. W takiej sytuacji może zapiszmy, jeżeli naszą funkcją f od x i y, bo mówimy tutaj o równaniu różniczkowym cząstkowym, a więc mamy więcej niż jedną zmienną niezależną. W tym przypadku w równaniu zwyczajnym była jedna zmienna, czyli był tylko x na przykład lub tylko czas, jeżeli mówiliśmy o układzie dynamiki. A tutaj mamy dwie zmienne niezależne, a więc jest y i x, co powoduje, że poruszamy się w tej przestrzeni płaszczyzny. No i dobra. To zmażę, bo to nie jest aż tak ważne teraz. I teraz tak. Rozpiszmy sobie ten operator jawnie, czyli Laplacian z f z funkcji, która no, jest określona na przestrzeni 2D, a więc x i y, to jest. I w tym momencie mamy tak. Drugą pochodną cząstkową, zaraz wyjaśnię, czym ta pochodna cząstkowa jest z tej funkcji, która jest właśnie określona na płaszczyźnie x i y, po dx kwadrat, plus druga pochodna cząstkowa z tej samej funkcji, ok, ale na kierunku y, ok, dobrze. No i oczywiście, jeżeli to jest równanie Laplacea, no to mamy, że ten operator z tej funkcji, a więc już wiemy, że chodzi o takie wyrażenie, a więc sumę pochodnych cząstkowych równy jest 0. No i powiedziałem właśnie suma pochodnych cząstkowych, no ale gdzie? Otóż w konkretnym punkcie, inaczej mówiąc w każdym punkcie, w którym to równanie obowiązuje. Ponieważ pochodne, jak już na pewno wiecie, to są wielkości lokalne, a więc określa się je w punktach. No i teraz dziedziną naszej funkcji w tym przypadku jest taki wycinek, jest płaszczyzna. Możemy powiedzieć, że interesuje nas pewna tylko część płaszczyzny, a więc jakiś obszar. No tu zaznaczyłem ten obszar właśnie o taki fragment tej płaszczyzny. I gdy mówimy o zagadnieniu brzegowym w matematyce, czyli o równaniu różniczkowym cząstkowym, to musimy wiedzieć, że na brzegu obszaru, a więc tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, obowiązują warunki brzegowe. O tym, czym są warunki brzegowe, to ja będę szerzej mówił w filmach poświęconych rozwiązywaniu tych równań. W każdym razie mogą być różne warunki i one obowiązują na brzegu obszaru. Natomiast równanie obowiązuje w obszarze. Co to zatem znaczy? Szukając rozwiązania równania różniczkowego, obojętnie czy zwyczajnego, czy cząstkowego, szukamy funkcji. Tutaj też szukamy takiej funkcji, w tym przypadku dwóch zmiennych, x i y, która w tym obszarze będzie spełniać to równanie. Zaraz dowiemy się, rozpisując sobie dokładnie znaczenie tego równania, co to dla funkcji oznacza, że ma ona spełniać to równanie. To będzie istotne, bo to nam wyjaśni, dlaczego właśnie równanie Poissona czy Laplace'a jest tak ważne po prostu w przyrodzie i w technice. Okay. Ale wracając. W obszarze ma ta funkcja spełniać równanie, natomiast na brzegu ma spełniać zadany w naszym zagadnieniu warunek brzegowy. To jakie one są, to jest temat na inny film. Dobrze, mamy zatem pochodną cząstkową, konkretnie drugą pochodną cząstkową, więc teraz przypomnijmy sobie krótko, czym jest pochodna cząstkowa, no a więc może najpierw w ogóle sama pochodna.
Pochodna, jak na pewno wiecie, opisuje nam zmienność funkcji. No i jeżeli chodzi o pierwszą pochodną, tutaj taka szybka dygresja, mam funkcję, ok, no i jakiś punkt i teraz w tym punkcie zmienność tej funkcji można interpretować jako nachylenie stycznej do wykresu tej funkcji w tym punkcie. Ok, to jest tylko takie przypomnienie. No i teraz, jeżeli chodzi o pochodną drugą, no więc jest to jakby pochodna z pochodnej, czyli zmienność tej zmienności. A więc tak to należy rozumieć. No dobrze. I teraz zastanówmy się nad taką rzeczą. W jaki sposób mielibyśmy sobie te pojęcia, o których powiedziałem, konkretnie wyrazić. No więc, żeby je konkretnie wyrazić i zobaczyć ich działanie, to musimy sobie to równanie zdyskretyzować, czyli zapisać w takiej formie, w jakiej widziałby je komputer, na przykład w metodzie różnic skończonych. No i w tym celu ja tutaj wprowadzę na ten rysunek siatkę. OK. Dobrze. No i tak jak może widzieliście moje filmy na temat rozwiązywania numerycznego równań różniczkowych zwyczajnych, to tam dyskretyzowaliśmy dziedzinę funkcji, którą była po prostu oś liczbowa, ponieważ no mieliśmy jedną zmienną i rozwiązywaliśmy to równanie na zadanym przedziale od jakiegoś tam początkowego do końcowej wartości tego przedziału. Tutaj jest podobnie, tylko poruszamy się w 2D. OK. No i co musimy dalej zrobić? Musimy sobie wyrazić w tej dyskretnej formie te zmienności funkcji, a więc drugą pochodną osobno na kierunek x i osobno na kierunek y. No teraz jesteśmy w momencie, w którym musimy cofnąć się odrobinę do tego, w jaki sposób się aproksymuje, czyli wyraża w przybliżony sposób te pochodne, czyli konkretnie drugą pochodną, jaka jest formuła na jej przybliżenie. Ja robiłem o tym osobny film, więc teraz tylko zapiszę szybciutko, krótko wytłumaczę, a kto będzie miał chęć, to oczywiście zapraszam do obejrzenia filmu, w którym tłumaczę to konkretnie.
Proszę zobaczyć, tutaj użyłem rozwinięcia w szereg Taylora. O tym jest w innym filmie wytłumaczone konkretnie, skąd wziął się ten wzór, ale używam tutaj tego wzoru po to, aby wyznaczyć sobie przybliżenie wartości funkcji w punkcie x plus h, a więc odległym od punktu, w którym jestem o jakiś krok h, prawda? Tu, jeżeli tu jest x, a tu x plus h, to ja czerpię informację o wartości i zmienności funkcji tylko w tym punkcie, a określam przybliżoną wartość w punkcie x plus h. I z tego się bardzo często korzysta również w rozwiązywaniu numerycznym równań różniczkowych, ale o tym jest osobny film. Dobrze, w każdym razie zrobiłem to jakby w dwie strony, a więc w kierunku wzrostu dziedziny i analogicznie w kierunku spadku dziedziny, czyli po prostu w przeciwną stronę, prawda? Co widać tutaj w tym, że tu jest h z minusem, bo po prostu było wzięte w drugą stronę. I teraz po co to rozwinięcie nam jest? Jest nam po to, że potrzebujemy w tym momencie wyprowadzić sobie zależność na przybliżenie wartości drugiej pochodnej, no bo tu mamy właśnie drugie pochodne. Potrzebujemy zatem tego, co mamy w tych równaniach tutaj. Dobra. Po to, żeby móc tej formuły użyć dalej. Więc ja teraz zrobię szybko dalsze przekształcenia i zaraz będę wyjaśniał dalej. Po prostu szybciutko przekształciłem, wyciągając właśnie to, żeby mieć wyrażenie na przybliżenie drugiej pochodnej funkcji w punkcie x. No i widzimy z przekształcenia, że jest mi potrzebna taka właśnie zależność, jak tutaj. Tutaj widzimy jeszcze, co mi zostało w tym miejscu i dlaczego jest to potrzebne. No dlatego jest to potrzebne, że mogę teraz zaobserwować następującą rzecz. Tutaj to upraszcza mi się z tym i zostaje coś, co skrótowo mogę oznaczyć jako, to jest takie greckie O, nie pamiętam, jak się to nazywa ta litera, a do kwadratu. Ok. Co to oznacza? Jest to po prostu jakaś wartość stała razy h kwadrat. A więc gdy użyję takiej formuły do aproksymacji, czyli do przybliżenia pochodnej drugiej mojej funkcji w danym punkcie, to to, co mi zostanie, a to, co mi zostanie, to jest tak zwany człon dominujący mojego błędu obcięcia, czyli tego, że uwzględniłem tylko skończoną ilość tych pochodnych w tym przybliżeniu, będzie proporcjonalne do kroku w potędze przez stałą, tą stałą tutaj, i będzie proporcjonalne do tego kroku w potędze drugiej. Ok.
Dokładnie te rzeczy tłumaczyłem w innym filmie, więc nie będę tego teraz już tutaj zaciemniał. W każdym razie chodzi o to, że ta część obrazuje nam błąd i jest proporcjonalna do kroków w potędze drugiej, a ta część tutaj posłuży nam do przybliżenia sobie tej pochodnej, czyli jest bardzo ważna, bo tego wzoru użyjemy, żeby zrozumieć znaczenie tego równania, stosując po prostu ten wzór do odpowiedniego rozpisania tego. Dobra, więc zaraz to zrobię. Zostaje nam tylko jeszcze jedna ważna sprawa. A więc tak, tutaj mamy kierunek x, czyli zaznaczę delta x, a tutaj kierunek y, zaznaczam delta y. Przyjęliśmy siatkę równomierną, co po prostu znaczy, że delta x równe jest delta, przepraszam, równe jest delta y, to po prostu pozwoli nam łatwiej coś pokazać. Oczywiście ogólne zależności obowiązują również w przypadku, gdybyśmy dyskretyzowali siatką nierównomierną. Dobra, to zaraz będzie wszystko jasne. Przyjmijmy sobie jeszcze indeksy, po to, żeby było nam łatwiej dyskretyzować, a więc tutaj indeks j, czyli zaraz to wytłumaczę, a tutaj indeks i. Co to ma oznaczać? No to oznacza po prostu tyle, że jeżeli będę w tym punkcie i pójdę w prawo, no to tu jest kierunek wzrostu indeksu i, czyli to będzie punkt j i plus pierwszy. Jeżeli będę z tego punktu patrzył tu, no to będę j i plus 1, to miejsce. A jeżeli będę z tego punktu patrzył tu, no to będę i j plus 1, ponieważ tu jest kierunek wzrostu j, a i w tym przypadku ruchu stąd tu się nie zmienia. No i w ten sposób mamy wszystko, co nam jest potrzebne, żeby opisać te właśnie drugie pochodne cząstkowe, czyli na kierunkach, czyli zmienność zmienności funkcji na kierunku y oraz zmienność zmienności funkcji na kierunku x, tak można to powiedzieć. No dobra, w takim razie zróbmy to na następnej stronie. Ja szybko zapiszę potrzebny wzór raz jeszcze oraz nasze równanie, które będziemy dyskretyzować. Zapiszę raz jeszcze, czyli druga pochodna z mojej funkcji dwóch zmiennych na kierunek zmiennej x plus druga pochodna z tej samej funkcji na kierunek y ma się równać 0 w przypadku równania Laplacea. Ok. No i teraz zastosuję sobie ten wzór, przepraszam, ten wzór tutaj najpierw do tego członu. Ok. No więc zgodnie z tym, jak sobie nazwaliśmy indeksy, zapiszmy bezpośrednio ten wzór. Czyli tą funkcję po prostu zamiast oznaczenie f od x i y nazwiemy sobie u.
Zmienię tutaj oznaczać.
OK. I będę zapisywał używając indeksów i i j. A więc u, i w tym momencie piszę pochodną na kierunek x, czyli zmienia mi się indeks i, a więc ta część teraz u i plus pierwszy j, ok, plus u i minus pierwszy j, a więc jest to ta część i teraz ta część tutaj, minus 2 razy u i t j, ok, przez, no i krok na kierunek x, czyli delta x kwadrat, ok, plus, no i tutaj bardzo podobnie, tylko że teraz jestem z tą częścią, a więc zmienia mi się indeks na kierunek j, czyli indeks j, czyli na kierunek y, czyli pionowy. A więc u i t j plus pierwszy, to jest znowu odpowiada tej części, ok, plus moja funkcja w punkcie i j minus pierwszy, ok, i minus 2 razy u w punkcie i tym j, ok. No i oczywiście dokładnie tak samo przez delta y kwadrat, czyli krok na kierunek y. No i teraz, ponieważ przyjęliśmy założenie, że delta x jest równe delta y, no to w związku z tym, że tak jest, to proszę zobaczyć, to ja teraz zrobię takie coś, żeby było to po prostu widać. W związku z tym, że tak jest, mogę tutaj wpisać też delta x, bo to w tym przypadku wszystko jedno. Ok. A jeżeli tak, I to się ma mi równać 0 wszystko, bo to jest równanie Poissona. To jeżeli ja to pomnożę przez delta x kwadrat wszystko, no to oczywiście to, co w mianownikach mi się uprości, ja tu będę miał 0 razy delta x kwadrat, czyli nadal 0. To rozumiejąc to, mamy to razy delta x kwadrat, więc jeżeli tak zrobię, no to to mi się uprości z mianowników i tu będę miał 0 razy delta x kwadrat, czyli nadal 0. No więc zapiszmy to sobie. J minus pierwszy. Ok, zapisałem to wszystko. I teraz jeszcze tutaj zsumowałem te wartości, czyli minus 4 razy wartość funkcji w punkcie i tym j. To się równa 0. Ok. I w tym momencie jest już niemal widoczne to, co chciałem Wam pokazać, to znaczy jaką właściwość musi mieć ta funkcja, która spełnia równanie Laplacea w tym obszarze. Jaką ona musi mieć właściwość? To jest bardzo ważne, bo dzięki temu wiemy, dlaczego właśnie równanie Poissona, a w szczególnym przypadku równanie Laplacea, jest takie ma znaczenie po prostu w technice i w przyrodzie. Dlaczego to właśnie ono opisuje na przykład rozkład temperatury w stanie ustalonym. Otóż proszę zobaczyć. Ja tutaj to może narysuję. Więc jeżeli to jest mój punkt i ty j, i j, ten punkt, no to oczywiście ten punkt to jest i plus 1 j, ten punkt to jest punkt i j minus 1, ten punkt tutaj, który jest tu, to jest i minus 1 j, no i ten punkt tutaj to jest i j plus 1. Ok, to widzimy. No i teraz proszę zobaczyć tutaj. W związku z tym, ja teraz przekształcę to jeszcze odrobinę. Widzimy w takim razie, że po prostu przenoszę to na tą stronę i dzielę przez 4. A więc to po prostu znaczy, <laughs> proszę Państwa, tyle, że dla funkcji, która spełnia równanie Laplacea, to każdy punkt, inaczej, wartość funkcji w każdym punkcie tego obszaru musi być równa średniej z otoczenia tego punktu. Teraz jakby rozumiecie to Państwo. Wartość funkcji w tym obszarze, w każdym punkcie obszaru, na którym spełnione jest równanie Laplacea, to musi być równa średniej z otoczenia tego punktu. I to jest właśnie bardzo ważne, dlatego że teraz jakby jasno widzimy to, dlaczego właśnie to, a nie inne równanie opisuje nam rozkład temperatury w warunkach ustalonych. No, temperatura rozpływa się w ośrodku w sposób zależny od parametrów tego ośrodka, konkretnie od przewodności cieplnej, no i innych warunków zewnętrznych. Natomiast w każdym punkcie ta temperatura równa jest średniej z otoczenia tego punktu. No i jest to dosyć intuicyjne. Dobrze, popatrzmy sobie jeszcze na to w taki sposób. Jeżeli tak jest, to ja mam teraz takie pytanie. W takim razie, jeżeli bym określił wartość, bo proszę zobaczyć, mam coś takiego, że to jest takie pytanie quiz może trochę, może dacie mi znać odpowiedź w komentarzach. A więc jeżeli mam funkcję x i y, dokładnie tak jak było teraz, i jej laplasjan równy jest 0, no to już to wiemy, że w takiej sytuacji ta funkcja ma taką własność, że w każdym punkcie obszaru, na którym jest spełnione to równanie, wartość tej funkcji w tym punkcie równa jest średniej z otoczenia tego punktu. To w takim razie, jeżeli bym miał sytuację, w której określam wartość Laplacianu z jakiejś funkcji f od x i y i ten wynik to jest na przykład 2,4, to jak ja mam to interpretować? Co to oznacza? Dajcie mi proszę znać w komentarzach. W kolejnym filmie pokażę Wam, powiem o równaniu Poissona, powiem również, jak możemy te równania, czy to Poissona, czy Laplace'a rozwiązywać numerycznie, najpierw w podejściu różnic skończonych, co jest dosyć prostym podejściem, a później, jeżeli będziecie mieli zainteresowanie w tym i będziecie chcieli, to również metodą elementów skończonych, co wymaga nieco więcej backgroundu z samej metody elementów, ale ja również bardzo chętnie będę o tym robił filmy, jeżeli będzie zainteresowanie. Dobra, to dzięki w takim razie. Pamiętajcie o moim pytaniu, jak interpretować taką wartość liczbową i trzymajcie się. Cześć!